Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeżeli mnie nie znacie, to ja mam na imię Zuzia, a Wy zameldowaliście na kanał Zu. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, żeby być już na bieżąco z każdym kolejnym moim filmem. Wszyscy są dzisiaj przeciwko mojemu nagrywaniu, moja mama odkurza, sąsiad za ścianą wierci, więc przepraszam za cały szum w tle. Idę dzisiaj na wesele kuzyna mojej mamy. Powiem Wam, że to jest moje pierwsze wesele, nigdy wcześniej nie byłam na weselu, więc jestem mega ciekawa, jak będzie. Także mam właśnie dzisiaj taki wolny dzień i będę się przygotowywać na te wesele, więc uznałam, że zrobię Wam z dzisiaj takiego vloga Get Ready With Me, Get Ready With Me z elementami vloga, coś w tym stylu. Ja już się, powiedzmy, ogarnęłam też trochę w pokoju. Ja teraz lecę się ćwiczyć, później pójdę się myć, umyć włoski, żebym miała świeże na wesele. Jest 10:35, msza, w sensie wiecie, sam ślub zaczyna się o 15:00, na szczęście niedaleko mnie, także nie musimy nigdzie daleko jechać, więc mam jeszcze troszkę czasu. Także ja lecę się ćwiczyć i do zobaczenia potem. <laughs> Jest 11:54, czyli mam jeszcze tak z godzinkę luzu niecałą, myślę, że tak. Myłam się, jak zresztą po mnie widać, dopiero co wyszłam z łazienki. Teraz lecę na balkon, książeczkę i się opalać, korzystać ze słoneczka, bo nie wiadomo, ile to słoneczko z nami zostanie, a na razie jest bardzo ciepło. Także ja spadam i odezwę się do Was pewnie, jak już będę się malować. Na twarz mam już krem z filtrem, teraz nakładam bazę. Nie mam jeszcze żadnego pomysłu na ten makijaż, tak szczerze. Coś tam mam. Mniej więcej wiem, w jakich kolorach chcę go mieć. Jedna pewna rzecz jest taka, że na pewno zaczynam od oczu, więc nakładam sobie korektor na oczy i wokół jako bazę puder. Dobra, oczy przygotowane, więc teraz trzeba wymyślić, co ja w ogóle chcę.
Bad things in a hotel. Be there for you. Yeah. Bad things in a hotel for you.
Zmiana planów. Zmyłam wszystko i robię od nowa, bo spodobał mi się jeden cień, który jest błyszczący, ale nie pasował do tego fioletowego, nałożyłam go, ale uznałam, że chcę go mieć po prostu na całym oku, szczególnie, że już bym nie zdążyła chyba zrobić jakiegoś fajnego makijażu. A do mnie rodzina, bo jakby my mieszkamy w mieście, w którym jest to wesele, więc oni sobie przyjechali do nas wcześniej. Nie wiedziałam, że mają takie plany, ale najwidoczniej. Nie robię nic szalonego, nakładam tylko ten cień, więc nie nakładam pudru. W ogóle zamknęli u mnie psa. W sensie, żeby nic się nie stało, więc pies jest u mnie i piszczy, bo chce wyjść. Ale nie mogę go wypuścić, także nie nakładam pudru, bo to jednak cień świecący, więc on najlepiej się przyczepia do samego korektoru. No i nakładam sam ten cień po prostu na całą powiekę.
Yeah. Bad things in the hotel. Be there for
W ogóle używam pierwszy raz nowego podkładu, którego kupiłam sobie wczoraj, który kupiłam sobie wczoraj, nieważne. Eveline Selfie Time. Dużo o nim dobrych opinii słyszałam. To jest mój drugi podkład w życiu, także zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie na mnie za blady. W sensie patrzyłam w sklepie jakby, czy jest ok. Wydawało mi się, że jest ok, ale to jest kolor 01, <laughs> więc jakby ja myślałam, że ja się coś opaliłam. Ale nie no, chyba mój kolor. Okej, podkład jest naprawdę spoko, w sensie na razie jeszcze jakby zobaczymy, czy przetrwa całą noc. Ja tu nagrywam igła. Ja idę na mszę i na obiad, w sensie obiad jest tam, gdzie jest potem cała impreza, więc pewnie zostanę sobie, nie wiem, do 18, 19. Zobaczymy. <laughs> Ale mam makijaż, kurde. Zmazałam jeszcze raz. Super. Chyba pasuje. Ogólnie chętnie bym zrobiła coś większego, ale ja po prostu kompletnie nie mam pomysłu. Ani chcę robić tego, co już robiłam, w sensie takich brązowych bardziej, bo według mnie nie będą pasować mi do sukienki i wolę mieć właśnie coś w różach, fioletach. No ale w każdym razie jak już zaczęłam robić twarz, to po prostu skończę robić twarz i potem zrobię oczy, także... Dobra, puder, róż, żeby ta twarz nabrała trochę kolorów jednak. Brwi.
O Boże, jest tak mi gorąco, że to jest jakaś masakra. O, pomalowałam jednym cieniem po prostu i ogólnie, <laughs> jako że jestem biedna i mam jeden dobry pędzel do cieni, to jakby ten kolor jest pomieszany z tymi fioletowymi, które używałam wcześniej. Ale wyszedł okej chyba, w sensie jakby nie jest zły ten kolor, tylko śmieję się, że jakby jest taki pomieszany, bo jestem biedna. Dobra, robię teraz kreskę cieniem. O kurde. <laughs> Po chyba 15 minutach robienia kresek nadal nie są dobrze. <laughs> Ale poprawiałam je tyle razy, że ja już się poddaję i to jest jedyne, na co mnie stać i są nierówne, ale wiecie co, nie obchodzi mnie to. Po prostu mnie to nie obchodzi. <laughs> Ten film jest na maksa chaotyczny i ja to wiem i ja za to przepraszam, ale ogólnie ja nienawidzę poprawiać czegoś, nienawidzę poprawiać makijażu i jak mi coś nie wyjdzie za pierwszym razem, to po prostu się gubię i się zgubiłam. Poza tym mój statyw nie chce ze mną współpracować i tak przy najbliższej okazji kupię sobie nowy, bo on jest już stary, ma co najmniej 20 lat, bym powiedziała nawet. I po prostu nie, on już nie daje rady i ja mam <laughs> dosyć pracowania z tym statywem. Dobra, robię rzęsy. Okej, moi drodzy, nie nagrywałam wam przez długi czas, bo po prostu aparat mi się rozładował i nie <laughs> miałam jak nagrywać. Więc skończyłam się malować, czyli rzęsy i pomadkę i skończony makijaż wygląda tak. Nie jestem w 100% zadowolona, szczególnie przez te kreski, które nie są równe, ale wydaje mi się, że no raczej aż tak dużej różnicy nie ma, że tak wiecie, widać to na pierwszy rzut oka. No i ogólnie chciałam zrobić coś takiego bardziej szalonego, ale wydaje mi się, że jest okej. No i przebrałam się też już, to jest moja sukienka, ona jest z Shein. No jest prześliczna, taka hiszpanka fioletowa, mega dziewczęca, mega ładna, taka zwiewna i no, mega, mega mi się podoba. Na pewno poproszę moją mamę, żeby porobiła mi jakieś zdjęcia, także wstawię Wam na samym końcu właśnie kilka zdjęć i jeżeli chcecie je zobaczyć też, to zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam na pewno je wstawię. No i co, słuchajcie, to tyle. Przepraszam, że filmik był taki chaotyczny i wszystko. Jeżeli Wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji mojego kanału. Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie takie get ready with me, czy mam robić takich więcej. Napiszcie, jak Wam się podoba mój look cały. Dajcie znać, co sądzicie. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku już bardzo niedługo. Pa!